Siemaneczko, z tej strony Mateusz, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku ciężka przeprawa przez M46 w wersji francuskiej, więc życzcie mi powodzenia przed odcinkiem i zobaczymy, jak to nam tutaj pójdzie. Jeżeli chodzi o M46, jest to maszyna z poprzedniego Battle Passa, niczym się nie różniąca od maszyny amerykańskiej. I niestety w dzisiejszym War Thunderze ta maszyna mocno odbiega od reszty tak naprawdę stawki. A więc dobrze. Jeżeli chodzi o maszynę, mamy tutaj klasyczną 90 amerykańską, którą każdy dobrze zna i każdy wie, że ta armata jest mega chimeryczna. A niestety na tym poziomie ona sobie po prostu nie daje rady. Mamy tutaj przeciwpancerny pocisk M82 z ładunkiem. Ten pocisk ma 185 mm przebicia i niestety pocisk sobie nie radzi z pojazdami z BR-ów 6.3, 6.7 nawet. 6.3, 6.7 to już mamy duże problemy. Przede wszystkim nie przebijamy pojazdów typu Tygrys 2 po wieży, gdzie każdym innym sprzętem bezproblemowo przebijemy. Dodatkowo, niestety mamy tutaj oprócz tego bardzo chimeryczne pociski właśnie HIT-FS. Raz te pociski zrobią robotę, raz następnym razem strzelicie dokładnie w to samo miejsce i jedynie co zrobicie, to się zapłaczecie, bo pocisk nie wszedł. Niestety one są takie, do tego trzeba się przyzwyczaić. Niestety tak to wygląda i niestety o tym trzeba pamiętać. Dodatkowo mamy tutaj bardzo duży pojazd, mamy bardzo dużą sylwetkę, przez co nas bardzo łatwo zauważyć. To też jest gigantyczna niestety wada tej konstrukcji. Plus do tego mamy bardzo słaby pancerz, tak? W pojeździe M47, czyli jego następcy, mamy już inną wieżę. Mamy wieżę już bardziej taką, nie wiem, obłą, tak by można byłoby to nazwać. Dzięki czemu tamten pojazd może zagrać na wieżę. W tym pojeździe nie zagramy sobie na wieżę, nie ma najmniejszej szansy na to. Więc niestety o tym trzeba tutaj pamiętać. <coughs> Razem z naszym słabym pancerzem idzie bardzo złe umiejscowienie, niestety, ale tak naprawdę, no powiedziałbym, że amunicji. Niestety nasza amunicja znajduje się w takim miejscu, że każde przebicie, dosłownie każde przebicie, które w nas wejdzie w wieżę, kończy się niestety naszą śmiercią.
Więc o tym musimy sobie też pamiętać. Ale dobrze, jeżeli chodzi o zalety, bo są tutaj dwie. Przede wszystkim jest to maszyna premium, więc relatywnie jako tako zarabia. Natomiast jeżeli chodzi również o drugą zaletę, no to jest to pojazd, który jako tako jeździ, tak? Mimo swojej wielkiej sylwetki, ten pojazd naprawdę dobrze się porusza, tak? Jeździmy takie 46, 47 na godzinę cały czas mniej więcej, więc są to wartości, powiedziałbym, że takie no całkiem, całkiem dobre. Jak sami widzicie, gram tym bardzo ostrożnie, jednak ten pojazd nie wybacza żadnego błędu. Okej, mamy pierwszego fraga. O! Dolna płyta już zbyt twarda, żeby to przebić. Wycofam się, zmienię pozycję. Maus jest opancerzony, więc on może jechać jako pierwszy. Dobra. Type go rozwalił, więc już mamy święty spokój. O właśnie. Type jedzie od drugiej strony, my spróbujemy od tej. Jest gościu obrócony wieżą? Mamy go. Ach, powiem wam, ciężkie jest życie w tym pojeździe. Żeby was nie skłamać, nagrywam ten materiał już chyba z 40 raz. I za każdym razem jest ta sama sytuacja. Nie! Zabiłem jeszcze tego małego dziada, który jechał na strefę, ale to już było typowe poddanie się, bo nie miałem szans. Ja te 34 nie jestem w stanie od frontu przebić, więc niestety tak to się skończyło. I tak, jedynym tak naprawdę ratunkiem byłoby hit FS-a, ale przez to, że nie miałem załadowanego, no to skończyło się jak się skończyło.
Ale dobrze. 4 fragi zrobiłem. Nie jest źle. Obecnie najlepsza bitwa, jaką tym pojazdem rozegrałem. Więc nie ma tragedii. Spróbujemy coś tutaj jeszcze zrobić. Mam nadzieję, że mi armata na to pozwoli. Nie jestem tego przekonany, bo dzisiaj się odbiłem od ZS-u 57.2. Więc od pojazdu takiego, powiedzmy, którego karabinem się przebija. Ale dobrze. <laughs> Całkiem fajnie tamten pomysł z tą walką z tym Hori i tym Mausem, co tam jeździł. Całkiem fajnie to wyszło, muszę przyznać. Zrobiliśmy przynajmniej jakieś tam postępy. Przez chwilę myślałem, że bomba spadła. No! No i pokazała się wada. Amunicja w wieży. Ach. No niestety, sami to zauważyliście, jak to wyglądało. Niestety, trafienie w wieżę skończyło się tym, że gdybym nie miał tam amunicji, bym to przeżył. Natomiast przez amunicję skończyło się, że stałem się niestety trupem. Wykorzystam jeszcze samolot, żeby pozbyć się punktów. I tak naprawdę przejdziemy sobie po prostu do kolejnej bitewki. Rozegramy ją wspólnie. Mam nadzieję, że będzie jako tako. Tak, jeżeli jeszcze chodzi o M46, czy ja bym go w ogóle do czegokolwiek polecił? No i tutaj mamy taką właśnie dużą dysproporcję. Bo tak, jeżeli ktoś by chciał zacząć robić drzewko francuskie tym pojazdem, to bardzo bym odradzał. Ze względu na to, że ten pojazd szybciej czy później doprowadzi was do nerwicy. Natomiast jeżeli miałoby być to po prostu uzupełnienie slotu premium, czyli przykładowo posiadacie AMX-a 13 SS, a do tego posiadacie, nie wiem, samolot premium, to wtedy jak najbardziej.
No niestety. Nie zabiłem tego Mustanga, który za mną szedł z tą bombą. Brakło po prostu. Ale dobrze. Nawet lepiej, bo można to szybciej zakończyć. Ale dobrze. Przejdziemy sobie do tej drugiej bitewki, zobaczymy. No i właśnie, jeżeli chodzi o te, tak jak mówię, uzupełnienie linii, właśnie maszyny premium. Macie SS-13, macie samolot premium, to wtedy bym to może rozważył jako drugą maszynę po prostu premium na ten poziom. Ze względu na to, że nadal jest to premka i nadal ona relatywnie dobrze zarabia, porównując to na przykład do czołgu drzewkowego, tak? W innym przypadku olałbym tą sytuację, nie kupywałbym tej maszyny. Wiem, że ona nie będzie droga na rynku. Nawet bym powiedział, że na pewno nie będzie droga, ze względu na to, jaka to jest po prostu maszyna, tak? Żeby tak naprawdę ten pojazd odżył, to wam powiem tak. Byłaby najprostsza metoda. Najprostszą metodą, żeby to odżyło, wystarczyłoby to obniżyć na BR T44 w wersji 85, czyli BR 6.3. Wtedy faktycznie ta maszyna miałaby trochę sens. Jeżeli to zostaje na tym 7.0, tak jak teraz jest, no to niestety tutaj mamy przerąbaną sytuację, ta maszyna po prostu się na ten poziom nie nadaje. Bo przypomnę wam, że T44 100 jest na tym BR-ze, gdzie tam mamy zdecydowanie lepszą armatę, mamy niższą konstrukcję, lepszy pancerz, więc tak naprawdę wszystko lepsze, a tak naprawdę no tam też na nic nie narzekamy przeważnie, tak? Bo armata robi swoją robotę, pancerz odbija, szczególnie ten kadłuba. Serio! Kuźwa, pół dnia bym tak celował podczas jazdy. Podczas zatrzymania się, żebym jebnąć mu tą armatę i nigdy bym nie trafił. A kuźwa, kiedy mam trafić w wieżę, gdzie to jest duża wieża tego pojazdu, trafię kuźwa w armatę. No szlag by człowieka jasny trafił.
Nie uciekniesz mi, kanalio. Wróć, jednak mi uciekniesz, bo moja armata postanowiła cię nie przebić. Sorry. Dobra. O fuck. <laughs> Druga haubica. No, więc sami widzicie, niestety konstrukcja ma dużo. Nie powiem, też popełniłem tutaj błąd, bo nie zabiłem go za pierwszym czy tam drugim strzałem, tak? Mogłem go zabić, byłaby taka szansa, ale niestety za pierwszym razem armata, za drugim razem armata postanowiła nie przebić. Ech. Powiem wam, to jest naprawdę ciężkie przeżycie, żeby tym cokolwiek sensownego porobić. Ciężko się tą maszyną walczy, ciężko. Ale co jest ciekawe, na przykład M47, czyli jego następca z tą obłą wieżą, tamtym mi się gra przyjemniej. Bardzo przyjemnie. Tym dramatycznie. Tamtym bardzo przyjemnie. Och. Widać, małe zmiany konstrukcyjne, a pojazd całkowicie inny, tak? Dobrze. Spróbujemy coś tutaj zrobić takiego z sensem. Najlepiej to by było tak jeszcze zabić z trzech. I by było dobrze. Tu mamy gościa. O kurde, to jest Maus. Hity, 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 hity. Ładuj tego hita. Aha. To żebym sobie tego hita załadował. Sami zauważyliście, strzał w tył wieży Mausa. Pocisk nie zrobił na tyle odłamków, żeby zabić tego jednego załoganta. Niestety. No, brakło powera po prostu. Kolejny ładujemy przeciwpancerny z ładunkiem.
Jednak nie będzie przeciwpancerny z ładunkiem, tylko zaś jest Maus. To ładujemy w takim wypadku zaś hity. O. Uszkodzenie głównej armaty. Serio. Pamiętacie, co mówiłem, że się zapłaczę przy tej armacie? <laughs> To jest właśnie to. Jest w końcu. <coughs> Ach, ciężka przeprawa. Wy se jaja robicie z pogrzebu, serio. Dobra, Mausa rozwalili. Jest, przeciwpancerny z ładunkiem zrobił robotę. Przebił fajnie bulldoga. Zrespiły się. Mamy tutaj pelotkę. Mamy tygrysa dwójkę. Armata nam poszła się przejść. Natomiast zanim naprawię armatę, spróbuję rozwalić tego. Aha, T44. No niestety. W tył wieży dostałem. No ale nic. Sami zauważyliście, pojazdem się gra bardzo ciężko. Więc nie będę tego przedłużał. Dzięki wielkie za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się w niedzielę. Dzięki wielkie. Cześć.